Patrzcie, zrobiłem taką prawie automatyczną produkcję placków dyniowych. Zobaczcie, tu kurczaki znoszą jajka. Tu rośnie trzcina cukrowa i potem jak urośnie, to ją spycha tu do hoppera i potem gdzieś tu jest crafter, który robi cukier z trzciny tej. A, a to przez co nie jest to do końca automatyczne, to ta farma dyni, która co prawda da się wszystko za jednym razem, ale trzeba to robić ręcznie. Naciskasz tu i masz placek dyniowy. A jeszcze wam pokażę to. No, użyłem bloków błota ze względu na to, że wchodzi, że przez nie może przenikać trzcina do hoppera. No. I tu wszystko się... No i tu hoppery zbierają cukier do tego. I inne składniki tu lądują i robi się placek dyniowy. No. I właśnie możemy właśnie użyć tego i mieć farm i mieć placki dyniowe.